Słowa Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: Pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: Pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: Weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Oto słowo Pańskie. Wieczór zmartwychwstania, wieczernik. Uczniowie są zlęknieni i zaniepokojeni tym, co się wydarzyło. A tu w środku nagle staje Jezus. Nikt się tego za bardzo nie spodziewał. Właśnie Jego obecności w momencie największej klęski, która przysłaniała apostołom racjonalne myślenie. A jednak pojawił się. I pierwsze słowa, jakie wypowiada On do zaniepokojonych uczniów, brzmią: pokój wam. A dopiero po kolejnym życzeniu pokoju następuje przekazanie daru Ducha Świętego. Niesamowita historia, niesamowita opowieść o tym, jak Jezus pojawia się niespodziewanie wtedy, kiedy niewielu Go oczekuje. Tak może być również w naszym życiu, kiedy Jezus w nieoczekiwany sposób pojawi się wtedy, kiedy może na Niego już nie będę liczyć. Ale Jezus nie pojawia się sam, ale z darem Ducha Świętego.
O Duchu Świętym nie jesteśmy w stanie powiedzieć zbyt dużo, na pewno nie tyle co o Panu Jezusie, ale wiele w Piśmie Świętym zostało o Nim napisane. Między innymi to, co odnotować można w nauce świętego Pawła Apostoła, że to właśnie Duch Święty ożywia Kościół, że ten, który jest równy chwałą z Ojcem i Synem, który ma naturę boską, jest również nauczycielem i opiekunem Kościoła i każdego człowieka, który w tym Kościele jest. Kiedy Jezus zwraca się w wieczerniku do apostołów: weźmijcie Ducha Świętego, to do niczego ich nie zmusza. Bo kiedy ktoś chce, bym coś przyjął, to mogę się na to zgodzić, ale mogę również powiedzieć: nie, nie chcę. I nawet dzisiaj w Kościele bardzo często ludzie mówią Duchowi Świętemu nie. Nie chcemy, żebyś nas rozwijał, żebyś nas udoskonalał, żebyś nas przemieniał. Ale kiedy człowiek powie nie Duchowi Świętemu, to tak naprawdę nie czeka go już duchowy rozwój, ale duchowa śmierć. I z tej niedzieli zesłania Ducha Świętego powinniśmy wyciągnąć jeden wniosek. Tak jak apostołowie nie protestowali przed tym, by Duch Święty w nich działał, tak i my nie powinniśmy protestować. Ten Duch Święty jest z nami obecny od momentu chrztu i chce być w naszym życiu obecny aż do końca naszych dni. Ale to od nas tylko zależy, jak potoczy się przyjaźń z Bożym Duchem. On może w nas nieskończenie wiele rozwijać, jeśli tylko Mu na to pozwolimy. I tu historia Słowa z mocą dobiegnie końca.
Nowe czasy, nowe zarządzenia zmieniają trochę sposób naszego działania. Wszystkim tym, którzy od początku epidemii aż do teraz dotrwali na rozważaniu Słowa Bożego, serdecznie dziękuję i zapraszam do osobistej lektury i medytacji słów Pana, do jak najczęstszego uczestnictwa w liturgii eucharystycznej. To nas będzie umacniać. Jednak tych rozważań i komentarzy nie kończymy w sposób ostateczny. Zmienią one formę, będą nieco dłuższe i ukazywać każdy z nich się będzie przede wszystkim w niedzielę. Także każda niedziela, jaka nas czeka, będzie połączona z takim komentarzem do Ewangelii, który myślę, że pozwoli się nam wszystkim dobrze przygotować do Eucharystii. Za ten wspólnie spędzony czas, za wspólne rozważanie słów Pańskich, Bogu niech będą dzięki. I już teraz serdecznie zapraszamy na cotygodniowy komentarz do niedzielnej liturgii.